Gdzie to nasza... O. Tak, łapiemy profesjonalnie to zrobimy. O kurwa. My bad. O, o, o. Żeby mnie tylko... Kurwa. Noż w pizdu jeża. Witam, witam, drogie panie i panowie w mojej klinice. Ja nazywam się doktor Light i dzisiaj chcę wam zaprezentować moją pierwszą operację pacjenta Boba. Znaczy tak, Boba. Widzimy tutaj nazwę naszego pacjenta. Tutaj mamy zaplanowaną operację. Jak widzimy, jest na czerwca zaplanowana operacja mózgu. Mózgu. A dziś w tym miesiącu operujemy Boba i będzie miał przeszczep serduszka, więc ja się zabieram do roboty. O, dobra. Zaczynamy. Pszt. Tutaj, tak ładnie. Teraz pięknie. Dobra, to teraz te żeberka przytniemy troszkę tobie. O kurwa, trochę jest. Dobra, przytniemy. O, o, o. Ten ma płuca naprawdę. Oj, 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 przepraszam. Potrącą mi z pensji. Kurwa, krwawi. Jeszcze jedno zeberko. Jeszcze ostatnie. I mu wbijamy zastrzyk. Dobra. Fuck, po chuj mi to. No. Ugryzienie komara. Moja piła. Się przyda potem. O kurwa.
Może to lepiej złapać, bo mu krzywdę zrobię. O, ale pięknie złapałem. Nie ta. Mój zegarek spadł. Nie wiem, po chuj mi zegarek przy operacji. Zapomniałem go z tej. Okej. Przedostatnie żeberko. Okej. Okej. Uuu. Przyda się. Dobra. Oh fuck. I płucko jeszcze drugie. Widać, że palił papierosy. Czarne jak smoła. Uuu, wątróbka. <laughs> Przyda się. Jak złapię ją. Wątróbka, jak to wątróbka. Chyba. Jest wątróbka. No kurde, ale. Uuu. Wow. No wyrwiem! <laughs> Lecz, zapraszam do mojej kliniki, chętnie was operuję. Uuu, skalpel. Wypierd... Po chuj mi to. Tuż mi tutaj nie jesteś potrzebny. Każdy by chciał u mnie mieć operację. Ho, ho. Okej. Oj. Kuseczkę wyciągniemy. Kurwa. Masz na twarz swoje organy. Żołądek da się wyciągnąć. Ale po chuj mam czas marnować na żołądka. Kurwa. Nie wiem, gdzie tu. <laughs> Odcięte. Krwawienie trzeba ustąpić.
No, ugryzienie komara poczujesz. Znaczy nie poczujesz nic. Ale hałas. Kurwa, teraz wyciągnąć nie mogę. No. Odcięte już jest, nie bije. Ho, ho, mam. No to kończymy już tą operację. Wow, jakie czyste. No okej. Wypełniłem swoją robotę, teraz idę na kawę. Widzimy się w następnej operacji. Pozdrawiam, cześć.